Sąsiad, jak tak patrzę na was, to mi was żal. Daje ci się dmuchać jak balonik. Ja...
Sąsiad, tak gadasz, gadasz, jakiś pomysł masz?
Sąsiad ma szał pomysłów w głowie.
Tak.
Mamy jedną dziurę, nie?
No mamy.
Dupniemy drugą, zobaczymy, co będzie. Pa!
Nie no, sąsiad, coś ty zwariował? Sąsiad! Nie no, sąsiad, no... No i co teraz?
Za pomysł.
Za pomysł, za pomysł, ja tu przeciąg teraz mam.
Stereo masz.
No i co teraz będzie?
Czas pokaże.
Sąsiad, co to było?
A metro masz!